Zaoszczędziłeś pieniądze, w końcu jesteś gotowy, aby kupić nowy produkt mody. Ale zanim pomyślisz o tych wszystkich detalistach, którzy chcą sprzedać ci bardzo dobrą replikę lub w niektórych przypadkach przyzwoitą podróbkę designerskiej torby. Naprawdę to tak, jakbyś kupował luksusowy samochód dla mężczyzn. Musisz bardzo uważać na drobne szczegóły i wiedzieć wszystko o swojej wymarzonej torebce. Właśnie dlatego postanowiliśmy stworzyć krótki przewodnik, który cię nauczy, jak kupować oryginały. Dbałość o szczegóły. Każdy produkt wyprodukowany przez jakąkolwiek znaną markę jest bardzo dokładnie sprawdzany pod kątem wad przed wydaniem. Wszystkie szwy powinny być idealnie równe i nie powinny mieć luźnych nici ani żadnych innych wad wizualnych lub niedoskonałości. Wszystkie oryginalne torebki projektowane są ręcznie, dlatego twoi sprzedawcy próbują cię przekonać, że to tylko wada produkcyjna, nie słuchaj ich historii. Nie ma czegoś takiego jak wada produkcyjna autentycznych torebek. Druga sprawa to guziki i zamki. Jakość powinna być idealna i powinny mieć nadrukowany numer lub nazwę, co jest kolejnym znakiem jakości i autentyczności. Na przykład każda torba Hermes ma logo stempla Hermes Paris wyprodukowane we Francji. I kolejny znaczek z tyłu wskazujący rok i użyte materiały. Spędź trochę więcej czasu w sklepie, aby sprawdzić wszystkie najmniejsze szczegóły, które warto sprawdzić. Trzecie, materiał. Zwróć uwagę na materiały. Ponieważ znana marka nie używa taniego surowca, używa tylko wysokiej jakości materiałów. Dotykając ich, czujesz się jak w raju. Przedmioty ze skórzanymi wykończeniami nie powinny być tłuste ani lepkie. Niektóre designerskie torebki są miękkie i elastyczne. Ale wszystkie zachowują swój kształt bez względu na wszystko. Bądź bardzo uważny i nie bój się zadawać sprzedawcy dodatkowych pytań. Czwarte, nazwa marek. Czasami możemy zagubić się w szczegółach i nawet nie zauważamy najważniejszej nazwy marki. Zaskakująco przedmioty często mają nadrukowane nazwy marek różnymi czcionkami emoji, a nawet z błędami. Tagi i etykiety są zawsze podarunkiem, jeśli pisownia nazwy marki wydaje ci się niezwykła. Odłóż torbę i znajdź innego sprzedawcę. pięć. Numer seryjny. Numer seryjny jest jednym z najważniejszych znaków autentyczności. Etykieta z numerem jest zapieczętowana i przymocowana w specjalny sposób, uniemożliwiając usunięcie bez uszkodzenia.
sześć. Opakowanie. Pamiętaj, że droga designerska torebka zawsze ma drogie opakowanie. Często wykonane z materiałów najwyższej jakości. Opakowanie, w którym znajduje się Twoja cenna torebka, nie powinno mieć żadnych kolorowych efektów. Wszystkie dodatkowe akcesoria powinny być zapakowane jako cały zestaw z torbą, nigdy nie oferowaną za dodatkową opłatą lub w prezencie. siedem. Ostatnią wyraźną cechą. Przed wizytą w sklepie przeprowadź badania dotyczące konkretnych atrybutów wybranej marki. Pamiętaj, że każda marka ma swoje odrębne cechy. Na przykład w autentycznej Pradzie Idaho nigdy nie używaj kontrastowego koloru podszewki w porównaniu z kolorem zewnętrznym. Jedną z głównych rzeczy, które powinieneś wiedzieć o produkcie, jest to, że zawsze używają idealnie dopasowanych kolorów do podszewki i materiału zewnętrznego. Czy znasz inne sposoby rozpoznania? Podziel się z nami swoimi doświadczeniami w komentarzach poniżej. I nie zapomnij nacisnąć przycisku kciuka w górę, jeśli nasz film jest dla Ciebie korzystny. Jeśli odwiedzasz nasz kanał po raz pierwszy, zasubskrybuj.